Witam wszystkich serdecznie na kanale Auto Import Nieporęt. Lecimy z prezentacją Volvo V sześćdziesiąt Cross Country.
Your head on tight, unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot, this a war zone.
Się właśnie prezentuje najnowszy zakup Auto Import Nieporęt, czyli Volvo V sześćdziesiąt Cross Country, jedno z wielu prezentowanych na tym kanale. Jest to dwa tysiące dwudziesty rok produkcji i rejestracji, jeden właściciel od nowości, bardzo niski przebieg, słuchajcie, bo tutaj mamy czterdzieści jeden tysięcy kilometrów. Auto w wersji silnikowej T pięć, czyli silnik benzynowy, bez wspomagacza elektrycznego, dwieście pięćdziesiąt koni, dwulitrowy, czterocylindrowy z napędem cztery na cztery. Auto zakupione bezpośrednio od dealera Volvo w Szwecji. V sześćdziesiąt Cross Country już wielokrotnie prezentowana na moim kanale. To jest bardzo fajne auto, zgrabne kombi, wielozadaniowe, z dosyć dużym prześwitem, w sumie największym w swojej klasie, czyli dwadzieścia jeden centymetrów. Jeżeli chodzi o klasę właśnie kombiaków z napędem cztery na cztery podwyższonych, to jest to najwyższy właśnie prześwit. Samochód w stu procentach bezwypadkowy, bezszkodowy, żaden element w tym samochodzie nie był lakierowany. Kolor, tak jak widzicie, czarny. Bardzo ładnie, powiem Wam, bardzo ładnie, tak elegancko się ten samochód w tym kolorze prezentuje. Oczywiście no, mój kolor ulubiony. To jest samochód co prawda trzyletni, więc na nim jeszcze zarysowań, zadrapań żadnych praktycznie nie ma. W ogóle ten samochód pod tym względem jest moim zdaniem w stanie praktycznie no, idealnym. Jeżeli chodzi o zderzak, maskę, tutaj naprawdę nie znajdziemy praktycznie w ogóle odprysków. Są drobne, drobne takie naprawdę, widzicie, nawet to ciężko pokazać na kamerze. No auto na pewno nie jest już nowe, bo ma trzy lata, ma czterdzieści tysięcy przebiegu. No i nowe było, jak wyjeżdżało z fabryki. Tutaj mamy delikatną wgniotkę na drzwiach. Nie wiem, czy to będzie widać, jak przejadę, widać. Typowa punktowa parkingówka i mamy kilka zarysowań dosłownie na tylnym zderzaku od ładowania. Zobaczcie tutaj rzeczy. Oczywiście można to przepolerować. My przy tym samochodzie generalnie nie mieliśmy żadnych dodatkowych rzeczy zleconych. Auto sprowadzone na indywidualne zamówienie.
Tutaj klienta, wyszukane w Szwecji. Właśnie od dealera kilka samochodów było sprawdzanych. Ten samochód wygrał przede wszystkim przebiegiem, historią i bardzo dobrymi interwałami olejowymi, o czym może na koniec, jak, jak Wam pokażę właśnie historię serwisową. Auta nie będę mierzył, było mierzone przy oględzinach w Szwecji, także tutaj nie będziemy robić pomiaru powłoki lakierniczej. Idziemy do wnętrza, pokażę Wam standardowo auto w środku, jak wygląda. Do samochodu nie było drugiego kompletu kół. Mógł, był za dopłatą ewentualnie, jeżeli ktoś by chciał. Zobaczcie, jest drugi komplet dywaników oryginalnych Volvo. Mamy tutaj jakąś, widzę, matę, a pod matą zobaczymy, czy jest koło dojazdowe, czy jest zestaw naprawczy. Z tego co widzę, to mamy zestaw naprawczy, mamy komplet śrub. Tak, zestaw naprawczy tutaj mamy, zobaczcie. Także tak się prezentuje bagażnik. Dosyć fajny, taki opływowy, tylko trzeba pamiętać, że jest duży, wysoki próg załadunku, czyli ten bagażnik generalnie od sufitu do podłogi jest troszeczkę niższy niż na przykład w zwykłej V sześćdziesiąt, przez to, że mamy po prostu z tyłu napęd, mamy most, no i konstrukcyjnie tak to zostało wymyślone. Tak wygląda wnętrze, czarny z zewnątrz, czarny w środku. Moje idealne połączenie to by był czarny z zewnątrz, jasny w środku. No ale tutaj no mamy co mamy. Generalnie samochód w środku wygląda tak, jak powinien wyglądać. Mamy grzaną tylną kanapę, ale w Szwecji jest to standard, z tego co już się zorientowałem. Otworzymy sobie podłokietnik, zobaczymy, jak wygląda. Tutaj mamy na cup holdery, zobaczcie tutaj schoweczek. No wszystko to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Nie ma tutaj dekorów jakichś drewnianych. Nie było to zamawiane generalnie w tym egzemplarzu. Mamy elektryczny fotel z pamięcią, zobaczcie, kierowcy. W pełni elektryczny. Fajne tutaj takie przeszycie. Ładnie to wygląda. Fotel kierowcy w ogóle nie zniszczony. Tutaj zauważyłem, że w najnowszych modelach pojawia się delikatne przetarcie, nawet po niewielkich przebiegach. I tak wygląda auto w środku. Dokładny przebieg Wam pokażę. czterdzieści jeden siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Mamy nawigację, mamy zwykłe nagłośnienie, mamy kamerę cofania, ale zwykłą, nie trzysta sześćdziesiąt. Tryby jazdy. Zobaczycie sobie, wszystkie systemy nam się odpaliły, posprawdzały, czy wszystko działa generalnie w samochodzie. Pokażę Wam, jakie są tryby jazdy. Mamy eko, jazda oszczędna, podejrzewam, że wtedy jest naprawdę ograniczona moc samochodu i to auto mniej pali. Średnie spalanie w tym samochodzie musicie liczyć między siedem a dziewięć litrów. Mamy jakiś indywidual, czyli możemy sobie sami ustawić. Mamy Dynamic, mamy Comfort i mamy Offroad. Offroad to podobno jest napęd spięty cały czas, aczkolwiek no Haldex, wiecie, może być spięty cały czas, no ale jeszcze tego nie testowałem. To działa podobno do czterdziestu albo do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. No w środku nie ma żadnego zużycia. No u dealera Volvo, zobaczcie, ten samochód nie został jakoś super ekstra wyczyszczony.
Jakby poszedł u nas do firmy Kerto, no to pędzelkowo by to wszystko było ogarnięte, czyli to całe black piano by, no nie było tych, wiecie, paluszków tak zwanych. No ale co z tego, jak i tak musimy ten ekran dotykać, także po pierwszym tak naprawdę dotknięciu za chwilę by się to pojawiało. Co mi się nie podoba w najnowszych modelach, no to sterowanie klimatyzacją, no ale to jest niestety przyszłość. Tak jak widzicie, no sterujemy, to działa wszystko fajnie. W momencie, kiedy, nie wiem, mamy coś na rękach, no to już jest wtedy problem generalnie, tak, żeby tym to obsługiwać. Wszystko jest generalnie na tym ekranie dotykowe. Zobaczcie, mamy podgrzewaną, yy, nie, tutaj akurat nie mamy podgrzewanej przedniej szyby, tylko mamy po prostu nawiewy. Możemy ustawić sobie maksymalnie na, na przód. Yy, tutaj mnie to zmyliło. Generalnie poruszamy się tutaj jak, zobaczcie, jak na, tab-, na telefonie, czyli mamy kilka ekranów. Tutaj powłączamy wszystkie systemy generalnie, zobaczcie, mamy e, asystenta pasa ruchu, mamy system e, Bliss, kamerę sobie włączymy, kamera, zobaczcie, tak działa. Możemy sobie tutaj zmieniać, czy mają być widoczne linie, czy nie linie. Auto nie jest wyposażone w hak. Jeżeli byłby wyposażony w hak, to też jest wtedy możliwość zmiany właśnie na, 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 na to, żeby nadzorował nam generalnie hak. Tutaj jeszcze zobaczcie, mamy taki system C T A, dokładnie nie wiem, jak on się nazywa, ale generalnie chodzi o to, że wykrywa, jeżeli wyjeżdżacie na przykład z ulicy podporządkowanej, tak jak u mnie w domu, na główną, to wykrywa, czy jedzie jakiś pojazd, jakaś przeszkoda, rowerzysta, pieszy i sam sa- hamuje samochodem. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze na ten ekran. Zobaczymy sobie e, wyniki kierowcy, jakie tutaj było spalanie. Mm, poczekajcie, może coś tutaj wyhaczymy. Mm, tu pokazuje średnie spalanie jeden litr na sto kilometrów. Coś nam się tutaj po... E, no, takie raczej nie jest. No ale takie pokazuje, także nic innego Wam tutaj nie pokażę. E, odległość, jaka, zobaczcie, jest przejechana, to jest od nowości, nie był kasowany, czterdzieści jeden siedemset dziewięćdziesiąt jeden. E, także tutaj też można sobie skasować. Jeszcze zobaczymy na komputerze, tutaj na zegarach. Na zegarach, słuchajcie, też jest wyzerowane. E, tutaj jest przycisk resetu. Ja kiedyś tego przycisku szukałem, bo myślałem, że powinien być tutaj generalnie i że tym kółeczkiem się kasuje, no bo to jest intuicyjne. No Volvo, tak jak w starych modelach, wprowadziło tutaj. Stary Volviarz, zobaczcie, nie mogłem tego znaleźć, bo intuicyjnie szukałem tutaj tego resetu właśnie komputera pokładowego. Dobra, przechodzimy pod maskę. Tak wygląda silnik nowej generacji, tak naprawdę dla platformy S P A, benzynowy czterocylindrowy. Niestety nie ma już silników, słuchajcie, no nie ma już silników sześciocylindrowych Volvo. Ja nad tym bardzo ubolewam. No silnik nie najmocniejszy, bo jeszcze macie T sześć, jeszcze macie T osiem. Także tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt koni, ale to w zupełności naprawdę na te gabaryty samochodu wystarcza. Także tutaj, no, co do silników na pewno są poprawione po dwa tysiące siedemnastym roku, więc nie ma co się ich obawiać, nie mają wady olejowej. Pierwszy wypust szesnasty, siedemnasty rok, musicie pamiętać, że taka wada olejowa była.
Yy, mamy to na przykładzie Volvo X C sześćdziesiąt, które u nas było wystawiane właśnie T sześć, jeszcze stara generacja, ale już z nowym silnikiem, gdzie kupiliśmy samochód, wiecie, z przebiegiem dziewięćdziesiąt tysięcy i miał pobór oleju, ale faktycznie Volvo później wypuściło poprawione cylindry, yy, poprawione tłoki i pierścienie. Yy, no i tą wadę olejową, yy, yy, że tak powiem, zniwelowali. Tak wygląda z tej strony. Tutaj mamy półautomatyczny fotel, nie jest w pełni elektryczny, czyli regulujemy sobie tylko tak naprawdę oparcie, przód, tył już musimy regulować manualnie. Przechodzimy do dokumentacji. Mamy komplet kluczy, zobaczcie. Tutaj stary dowód rejestracyjny leży. No i o co chodziło mi? O dobre interwały olejowe, dlatego że auto ma niski przebieg. Interwał tutaj macie raz do roku lub, e, słuchajcie, lub, e, e, lub trzydzieści tysięcy kilometrów. Jeżeli auto ma niski przebieg, no to te interwały wychodzą krótsze, tak jak tutaj szesnaście tysięcy, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden tysięcy kilometrów. E, więc, e, no to jest na pewno ogromna zaleta samochodów z niskimi przebiegami, że poprzez to, że jest niski, e, przebieg, e, zmniejsza nam się interwał olejowy. Tak wygląda właśnie historia tego egzemplarza. Bardzo ciekawy, e, samochód. Uważam, że V sześćdziesiąt Cross Country, zresztą widać to też po zainteresowaniu u mnie ofertą tych samochodów, ogólnie się bardzo podoba. Jest to udany samochód. E, Jeżeli chodzi o awaryjność, no to wiecie, przy samochodach z takimi niskimi przebiegami tej awaryjności tutaj nie przewiduję. E, tutaj zalecenie dla nowego właściciela, bo to auto jest sprowadzone na indywidualne zamówienie. Samochód ma dopiero czterdzieści jeden tysięcy kilometrów przebiegu, więc przy sześćdziesięciu tysiącach musi sobie zaplanować wymianę oleju w Haldexie, wymianę oleju w moście, wymianę oleju w skrzyni dynamiczną. E, można też wymienić olej jeszcze w przekładni kątowej. To nie są jakieś ogromne koszty. Koszt taki, wiecie, jak my robimy tutaj u nas, e, no nie przekracza trzech i pół tysiąca złotych. Jeżeli dodamy do tego most, e, i przekładnię kątową, to myślę, że przekroczy cztery tysiące złotych, ale przy nowoczesnym samochodzie, przy przeserwisowaniu tego uważam, że to nie są jakieś duże koszty, bo Haldex wychodzi siedemset złotych. Tutaj, e, niestety Volvo, e, przy Haldexie nie, e, nie umieściło korka spustowego, więc Haldex musicie demontować. Ciekawostka ode mnie, producent Haldexu zaleca, słuchajcie, wymianę co trzydzieści tysięcy oleju w tymże urządzeniu, producent, który faktycznie to urządzenie produkuje, a, e, Volvo, czyli marka, która to urządzenie sprzedaje jako w całości w samochodzie, nie zaleca wymiany oleju, tak? Więc taki Haldex, jak wiecie, potem podziała sto dwadzieścia tysięcy i padnie, no to nie jest wina tak naprawdę tego urządzenia, to to jest wina tego, że tego oleju w tym urządzeniu nie wymienialiśmy. Także tutaj na pewno nowy właściciel ode mnie dostanie, znaczy już dostał tak naprawdę informację, przy sześćdziesięciu tysiącach umówia, umawia się na serwis. Serwis olejowy dynamiczny w skrzyni biegów. Tutaj jest ośmiobiegowa, ośmiostopniowa skrzynia Aisina, dobra skrzynia, bardzo ekonomiczna w trasie. Jeżeli jedziecie do stu dwudziestu na godzinę, naprawdę te obroty są bardzo, bardzo niskie. I, no i co? I olej w Haldexie. Można dodatkowo jeszcze dołożyć wymianę oleju w moście i w przekładni kątowej. Dobra, jedziemy, słuchajcie, na stację diagnostyczną. Pokażę Wam tą wołowinę od spodu. Zobaczycie sobie, jak wygląda egzemplarz z dwa tysiące dwudziestego roku. No wygląda jak pozostałe egzemplarze, które zobaczycie u mnie na kanale. No ale ten samochód na pewno No warto zobaczyć, żebyście widzieli, jak ten samochód się po prostu prezentuje, jak wygląda jego podwozie. Zobaczymy sobie V sześćdziesiąt Cross Country od spodu. Pokazuję każde auto, więc i ten samochód Wam pokażę. czterdzieści jeden tysięcy kilometrów przebiegu. Zobaczymy, jak tutaj się prezentuje. Tutaj moim zdaniem to będą newralgiczne punkty w tych modelach. Otwory, tu się może zbierać brud. Czy warto by było sobie to zakonserwować. Tu czyściutko, wszystko jak w fabryce, ale zapobiegać można oczywiście. Zauważyłem już przy ostatnich prezentacjach właśnie ten element. Tutaj zobaczcie, taki kompozytowy jakiś, jakaś beleczka, ale to wszystko fabryka praktycznie. No nie ma się do czego przyjść, nawet na jakieś nalepki, zobaczcie, są. Tutaj mamy Haldex przy sześćdziesięciu tysiącach. Proszę pamiętać, żeby zrobić olej w tym urządzeniu i w skrzyni biegów dynamicznie, bo auto ma czterdzieści jeden na tą chwilę, więc nie jest to potrzebne. Zbędny wydatek na tą chwilę. I tak wygląda przód. No nie ma się do czego przyczepić, także bardzo ładne podwozie. Lecimy na plac na podsumowanie. Czas na podsumowanie prezentacji tego fajnego Volvo, Volvo V sześćdziesiąt Cross Country. dwa tysiące dwudziesty rok, czterdzieści jeden tysięcy kilometrów przebiegu, wersja T pięć, kupiona w Szwecji, w Europie, nie jest to żadna wersja amerykańska, U S A, powypadkowa, samochód bezwypadkowy, z pewną historią, z dobrymi interwałami olejowymi. Jeżeli szukacie takiego samochodu, to auto na gotowo, e, musicie liczyć z tak niskim przebiegiem w granicach stu sześćdziesięciu do stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. E, oczywiście można kupić dużo taniej, jeżeli samochody będą miały przebiegi, wiecie, powyżej na przykład, e, nie wiem, stu tysięcy kilometrów, to te samochody są no sporo, sporo tańsze w Szwecji szczególnie, bo tam bardzo zwracamy na przebieg, e, i, e, uwagę i tam przebieg robi generalnie robotę. Także jeżeli prezentacja Wam się podobała, zapraszam do, e, komentowania, e, i do obserwacji przede wszystkim na Instagramie, wtedy będziecie wiedzieć, co na bieżąco się w Auto Import Nieporęt dzieje. Także pozdrawiam wszystkich i dziękuję za oglądanie.